Siema widzowie, witam was serdecznie, jestem KamilSztos w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek, widzowie, będzie dość nietypowy, bo w dzisiejszym filmie będziemy przechodzić Minecrafta, ale będziemy przechodzić i będziemy wykonywać to, co nam Talking Ben nam powie. Przywitaj się. No. No i jeżeli wam się ten film spodobał, to zostawcie suba tutaj, lajka o tu. No i macie na to 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Jeżeli wam się udało, to jesteście kozakami. A my co? Lecimy z dzisiejszym odcinku. Okej, widzowie, no to co? Zanim zaczniemy, to widzowie, zostawcie suba, lajka, no i spytam się widzowie, co jako pierwsze mam zrobić w tym wyzwaniu dzisiejszym. A jeżeli w ogóle zginę, widzowie, w tym filmie, to wtedy się kończy film, także co? Zaczynamy. Okej, no to dzwonimy do Talking Bena.
Ben.
Ben, czy mamy zabrać drewno?
Yes.
Okej, dzięki.
Yes.
Okej, widzowie, no to zbieramy, widzowie, drewno, a później stworzymy sobie narzędzie, jeżeli nam Ben pozwoli. Ben, czy mogę zrobić narzędzia?
Yes.
A teraz mogę? A teraz?
Yes.
Dzięki.
Yes.
To sobie, widzowie, stwórzmy crafting table. Mogę postawić stół do narzędzi?
Yes.
Okej, to sobie stwórzmy narzędzia podstawowe.
Yes.
Cicho bądź, Ben. Ben, czy widzowie mają zostawić suba na tym kanale? Yes or no? Tak czy nie? Tak czy nie? A mają zostawić lajka i komentarz? Mają widzowie zostawić suba na tym kanale? Tak czy nie? Yes or no? Dobra, nieważne, Ben. Czy mam stworzyć piecyk? Tak czy nie? Tak czy nie? Tak czy nie? Yes or no?
Yes.
Dzięki. Tu stwórzmy narzędzie.
Yes.
Okej, widzowie. Ben, czy mam poszukać wioski?
Czy mam poszukać wioski?
O, pomyliłem się. Ben, czy mam znaleźć wioskę?
Yes.
Okej. Ej, widzowie, tam widzę. To jest wioska. Co jest? No dosłownie, śmieję się.
Yes.
Okej, to widzowie, pójdźmy do wioski. Ben, czy mam zabić golema w wiosce? Yes or no? Tak czy nie? Tak czy nie? A mogę zabić świnię?
Yes.
Dzięki. Czy mam zabić golema?
Yes.
Okej, dzięki.
Yes.
Let's go, lecimy widzowie.
Yes.
Czy mogę zabić krowę?
Yes.
Ja nie mogę, ja się dzisiaj z Benem dogaduję. Ben, czy widzowie mają zostawić suba? Okej.
Yes.
O, no to jednak jest. Zostawcie widzowie suba i lajka. Cicho bądź. Pierwsze słowo do dziennika, drugie słowo do śmietnika.
Yes.
Czy mamy zabić świnię? Nie świnię, co ja gadam. Owce na łóżko? Mogę? Tak czy nie? Mogę?
Yes.
No i dziękuję. Ben, czy mogę zabić jeszcze jedną owcę na łóżko? Tak czy nie?
Yes.
Dzięki. Czy mogę zjeść mięso?
Yes.
Dzięki. Ben... Dobra, widzowie, to poczekajmy. My dojdziemy sobie do wioski. A tam jest wioska, to sobie pójdziemy, widzowie. Jezu! Cicho bądź!
Siema Ben, jak ci życie mija? A, źle, no spoko. A czy mogę zebrać pszenicę? Tak czy nie? Tak czy nie? Yes or no? Tak czy nie? Dzięki. Czy mam zabić golema? Tak czy nie? Tak czy nie? Mogę zabić golema? Tak czy nie? Yes or no? Tak czy nie? Yes or no? Tak czy nie? Okej. Okej, widzowie. 2, 3, 4, 5. To widzowie, bijemy golema. Ben, czy mogę zrobić żelaznego seta? A przynajmniej połowę? Ben, czy mogę zebrać łóżko? Yes or no? Tak czy nie? Yes or no? Dzięki. Ben, a czy mogę zabrać węgiel? Tak czy nie? Yes or no? Okej, dzięki. Mogę wejść do domu? Mogę czy nie? Proszę. Dzięki. To jest? Jakie fajne rzeczy dostałem. Ben, czy mogę zrobić chleb z pszenicy? Tak czy nie? Dzięki. Okej. Proszę sobie.
Ben, czy mogę pójść spać?
Yes.
Okej. A Ben... Ben, czy mogę poszukać cave'a? Tak czy nie? Yes or no? A mogę? Błagam. A teraz? Mogę?
Yes.
No i dzięki. Mogę zrobić głowę z żelaza? A hełm mogę? Mogę? A teraz?
Yes.
Okej.
Yes.
Dobrze, widzowie. To pozwolił nam pójść do cave'a, także pójdziemy, widzowie, do cave'a i zbierzemy żelazo i inne rzeczy. I diament też. Dobranoc. Dobra, nie chcesz, żebym mówił, to nie. Ben, czy mam się kopać dalej? Ben, czy mam się kopać dalej?
Yes.
Okej, dzięki za info. Ben, a czy mogę znaleźć żelazo i diamenty?
Yes.
Dzięki. Co jest? O mój Boże. A dosłownie. Ile to żelazo w jednym miejscu? Mogę zabić creepera? Błagam.
Yes.
Dzięki. Ben, czy mogę zjeść jedzenie i zabrać żelazo? Mogę żelazo? Mogę, błagam, bo mi się przyda później. Mogę, please. Tak czy nie? Yes or no? Yes. Tak czy nie? Tak czy nie?
Mogę, please.
Yes.
Dziękuję. Dobrze, widzowie. Ben, czy mogę zabierać węgiel? Mogę, błagam. Mogę już? Mogę żelazo? Tak czy nie? Yes or no? Tak czy nie? Mogę, błagam, bo mi się przyda. Mogę, please. No tak czy nie?
Yes.
Dzięki. Czy mogę zrobić całego seta? Mogę zrobić tarczę? Mogę zrobić żelaznego seta? A mogę zjeść?
Yes.
Okay. Mogę zrobić żelazną zbroję? O, dzięki.
Yes.
A mogę zrobić...
Ben.
Mogę zebrać węgiel? Mogę czy nie? Mogę czy nie? Tak czy nie? Yes or no? Mogę?
Yes.
Dzięki. Okej. Dobrze, widzowie, to my sobie zrobimy żelaznego seta i my się przeczytam. Ben, czy mogę zrobić sobie spawn pointa? Mogę, please, bo jak ja zginę, to się wtedy film kończy. Mogę? Ale mnie... Tam.
Ben.
Ben, czy mogę postawić łóżko? Mogę? Mogę, bo jak ja zginę, to wtedy film się skończy. A wtedy nie będziemy się kolegować. Halo.
Ben, czy mogę postawić łóżko? Mogę postawić łóżko? Błagam. Tak czy nie? Mogę? Błagam.
Yes.
Dzięki. Okej, widzowie. Przepalmy sobie resztę. Zrobię sobie resztę żelaza. Ben, czy mogę zrobić czy mogę zrobić żelazny kilof? Mogę? Stworzyć kilof żelazny? Tak czy nie?
Yes.
Dzięki. No i let's go, widzowie. Mamy już połowę seta. Ben, czy widzowie mają zostawić suba i łapeczkę pod tym filmem? Tak czy nie? Mogą czy nie? A mogę zjeść? Mogę, bo ja zginę. Mogę, please. A mogę zabić zombiaka, bo do mnie idzie, błagam. Mogę, please. Proszę, nie bądź chamski. Mogę, please. Mogę walnąć, bo zginę. Błagam. Mogę?
Yes.
Dziękuję. Jezu. No nie! Ja.
Yes.
Dobra, czy mam skończyć film?
Yes.
No dobra, no to co widzowie, łapkujcie, subujcie, Ben, potwierdź, czy widzowie mają zostawić suba pod tym filmem.
No.
No, nie bądź taki niemiły. No to co widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Elo! Widzu, czy ty jeszcze nie obejrzałeś tego filmu? Oj, no, to znaczy, że masz duże zaległości. No to klikaj w ten film, żebyś był kozakiem. Znaczy moim widzem, no i co? Elo!